Jednym z głównych tematów rozmów w czasie świąt była galopująca inflacja i drożyzna w sklepach. Większość Polaków odczuwa je w portfelach i zastanawia się, co przyniesie przyszłość. Zapraszam na kolejny odcinek Projektu LIFE. Przyczyn inflacji jest wiele. Niskie stopy procentowe w ostatnich latach, zatrzymanie dostaw towarów z Azji, tarcze antykryzysowe, przez które wpompowano olbrzymie pieniądze w gospodarkę, aby ratować miejsca pracy oraz gigantyczny wzrost cen ropy i gazu na rynkach światowych. Opozycja grzmi, że odpowiedzialność za drożyznę ponosi wyłącznie rząd i wzywa premiera do zatroszczenia się o obywateli. Szczególną troską pana Donalda Tuska są ceny paliw na stacjach. To naprawdę godne pochwały, że opozycja troszczy się o obywateli. Trudno jednak wierzyć tym słowom, szczególnie słowom dotyczącym cen benzyny. Jeżeli przypomnimy sobie słowa pana Donalda Tuska z dwa tysiące jedenastego roku. Tygodnik Wprost opublikował rozmowę z restauracji Sowa i Przyjaciele, w której Jacek Krawiec, ówczesny szef Orlenu, wspomina rozmowę z Donaldem Tuskiem, którą odbył zaraz po wygranych przez Platformę Obywatelską wyborach parlamentarnych. Krawiec cytuje słowa Donalda Tuska, który pewny już zwycięstwa miał powiedzieć: teraz paliwo to może być nawet i po siedem złotych. Dlaczego mówię o inflacji? Ponieważ posłanka Platformy Obywatelskiej Izabela Leszczyńska w czasie Rady Krajowej swojej partii przedstawiła sposób na walkę z inflacją i zaapelowała do rządu. Jeżeli chcecie, żeby ceny przestały rosnąć jak zwariowane, to trzeba spełnić jeden warunek. Polska musi mieć wolne sądy, wolne media i państwo musi przestrzegać wolności obywatelskich i praw człowieka. W języku opozycji, choć ma to, choć nie ma to umocowania w żadnych aktach prawnych Polski ani Unii Europejskiej, prawa człowieka to między innymi pozwolenie na aborcję. Zatem posłanka P O jasno mówi, że prawo do życia nienarodzonych dzieci zapisane w polskiej konstytucji jest odpowiedzialne za drożyznę w sklepach. To absurdalne słowa pokazują, jak przeciwnicy życia nie cofną się przed niczym, aby atakować dobre przepisy prawa chroniące życie ludzkie. Zostawmy opozycję, a zastanówmy się, co powinno być zrobione w związku z dużą inflacją. Drożyzna w sklepach szczególnie mocno dotyka jedną grupę ludzi – niepełnosprawnych.
Rząd i Narodowy Bank Polski podejmują kolejne kroki, aby zdławić inflację i zadbać, zadbać o najsłabiej zarabiających. Jednak pomimo innych zapewnień nie robią praktycznie nic, aby pomóc ludziom szczególnej troski, osobom z niepełnosprawnościami. Przypomnijmy, że liczba dzieci żyjących w skrajnym ubóstwie w rodzinach, gdzie jest osoba z niepełnosprawnością, nie zmienia się od lat. Szybujące ceny pogłębiają jeszcze to ubóstwo. Wiem z własnego doświadczenia, jak bardzo się one zmieniły. Pięć lat temu za badanie ogólne moczu dziecka płaciłem osiem sześćdziesiąt, obecnie ponad piętnaście złotych. Chusteczki do pielęgnacji kosztowały trzy osiemdziesiąt, teraz te same siedem sześćdziesiąt złotego. Godzina rehabilitacji pięć lat temu kosztowała pięćdziesiąt złotych, teraz sto dwadzieścia. Ceny w ciągu pięciu lat wzrosły o około sto procent. Należy zatem szybko podjąć działania, które wspomogą niepełnosprawnych. To oni w tej chwili najbardziej potrzebują pomocy państwa. Już rok czekamy na realizację zapowiedzi pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych Pawła Wdówika, że zostanie umożliwiona legalna praca dla osób, które pobierają świadczenie pielęgnacyjne. Przypomnijmy, obecnie mamy zakaz pracy dla osób, które opiekują się ciężko chorą osobą z niepełnosprawnością i pobierają świadczenie pielęgnacyjne. Państwo daje matce lub ojcu dwa tysiące złotych miesięcznie i jednocześnie zakazuje im legalnie pracować nawet w niepełnym wymiarze czasu lub umowie zleceniu. Za te dwa tysiące złotych naprawdę nie mogą oni utrzymać siebie i zapewnić prawidłowej opieki choremu dziecku. To wielka niesprawiedliwość, którą pilnie trzeba zmienić. Niech wezwaniem do, do działania będą słowa papieża Franciszka z grudnia ubiegłego roku. Papież mówił tak: ważne jest, aby spojrzeć na osobę niepełnosprawną jak na jednego z nas, który musi być w centrum naszej troski i zainteresowania, a także w centrum uwagi wszystkich i polityki. To jest cel cywilizacji. Państwo i administracja publiczna muszą zrobić to, co do nich należy. Nie możemy pozostawić samych sobie tak wielu rodzin, które są zmuszone walczyć o utrzymanie dzieci w trudnej sytuacji, zamartwiając się o przyszłość, jaka je czeka, gdy nie będą już mogły się nimi zajmować. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcją kanału na YouTube.